No właśnie sobie gotuję leczo. Można powiedzieć, że samowystarczalne, czyli niemalże z samych warzyw, jakie uprawiam. No tutaj w garnku mamy cukinię żółtą i pomidory koktajlowe. No ich mam chwilowy nadmiar, ledwo nadążamy przejadać. No a jeszcze będzie cebula ze zbiorów, papryki, no tutaj co prawda mam też czerwoną kupioną, ale używam też swoją tą taką zaostrzoną. No marchewkę też wymieniłem na kupioną, bo te uprawiane wolimy dawać dzieciom na surowo, jako zdrowsza alternatywa. No i za chwilę wjedzie też jeszcze fasolka. No wiadomo, kiełbasa będzie kupiona. Gotowe leczo z wieloma różnymi warzywami i kiełbasą. Tak właśnie wygląda.